Jak zarządzać zadaniami w projekcie? Posłużymy się przykładowym projektem pracowniczym, w którym mamy trzy etapy każdego z pracowników i w każdym etapie wrzutki zadaniowe, czyli tablica zadań. W każdej z tablic uczestniczy po jednej osobie, tutaj dwóch pracowników i ja jako projekt manager, a także administrator systemu. Julia ma 3 zadania, Piotr 5 i ja mam 7 zadań. Jeżeli wejdziemy sobie do grupy zadaniowej, docieramy do tablic Kanban, chyba jednej z najbardziej popularnych metodologii działań umożliwiającej zarządzanie procesami w organizacji. Jeżeli wyobrazilibyśmy sobie salę konferencyjną i tablicę stacjonarną, to kiedyś wyglądało to w ten sposób, że na tej tablicy stacjonarnej były rozklejane kolorowe karteczki z domyślnymi statusami do zrobienia, w trakcie i zakończone. Kiedyś przeklejano te zadania w miarę realizacji działań i w ten sposób zarządzano obowiązkami, zadaniami do wykonania. Tutaj odpowiednik XXI wieku, gdzie mamy kilka zadań. W jaki sposób powstały te karteczki? W bardzo prosty sposób. Klikamy nowe zadanie. Niech to będzie przygotowanie oferty marketingowej. Z tego miejsca możemy zmienić termin realizacji naszego zadania i tylko tyle wystarczy zrobić, aby stworzyć zadanie w IC Project. W jaki sposób możemy przypisać osobę do zadania? Możemy to zrobić na kilka sposobów. Jedna z moich ulubionych metod to przypisanie siebie właśnie do zadania. Najeżdżamy na karteczkę kursorem i naciskamy spację. Moja osoba już powędrowała do zadania. Kolejną metodą to metoda drag and drop, czyli przeciągamy i opuszczamy osobę na zadaniu. To wiąże się oczywiście z powiadomieniem i osoba od razu może przechodzić do działania. A kolejna opcja to już we wnętrzu zadania. Na zakładce Ludzie decydujemy, że na przykład na tym zadaniu ma także pracować Piotr. W ten sposób mamy trzy możliwości oddelegowania obowiązków pracownikom. Jak zmieniamy status zadania? Wystarczy przeciągnąć zadanie do kolejnej kolumny i od razu przechodzimy do działania. Status możemy także zmienić bezpośrednio na zadaniu. Zmieniamy kolumnę w tym miejscu. Na poszczególnych zakładkach naszego projektu mamy także zakładkę zadania, czyli zbiorczy widok wszystkich zadań pochodzących z tablic zadaniowych, do których jest przypisany wybrany użytkownik. Ta zakładka automatycznie dostosowuje widok względem uprawnień użytkownika, a także przypisania danej osoby do grupy zadań.
Wspominałem, że Julia w tym projekcie ma 3 zadania i ona względem swojej osoby na tym zbiorczym widoku zobaczy 3 zadania. Piotr z kolei zobaczy tych zadań 5, z racji tego, że ma 5 zadań do wykonania. Ja z kolei jestem menedżerem projektu, ponadto także administratorem, dlatego na tej zakładce zadania zobaczę wszystkie zadania do wykonania w tym projekcie. Do dyspozycji mamy widok listy, oprócz tego widok tablicy, czyli jakie zadania są o statusie do zrobienia, w trakcie i zakończone, a także widok terminarza. Również z tej pozycji możemy zmienić status naszego zadania metodą drag and drop. Jeżeli udało się pomóc, to zostaw łapkę w górę i komentarz pod tym filmem, a jeżeli chcesz być na bieżąco z wideo tutorialami, zasubskrybuj nasz kanał.